I might be anyone, a lone fool out in the sun. Your heartbeat of solid gold. I love you, you'll never know. When the daylight comes, you feel so cold.
Hej, cześć, witajcie, witam was bardzo serdecznie. Odcinek numer 11, nie, 12 z Sergio Aguero, droga do złota, i lecimy oczywiście dalej. Trzech zawodników nam zostało tylko do ulepszenia, jeśli chodzi o srebrny rare. No i pierwszy składzik, Liga Niemiecka, dosyć mocna Liga Niemiecka, pięciogwiazdkowy Elia Lewandowski na ataku, Mkhitaryan, Pierre-Emerick, może być ciężko, ale zobaczymy, no miejmy nadzieję. Mamy już pierwszą akcję, Gary Medel przedziera się, pamiętacie, jak to Gary Medel grał w poprzednim odcinku, kiedy strzelił 4 bramki rywalowi i dzięki niemu mieliśmy dwa ulepszenia. Ale teraz i Lori nie sięgnął na główkę. Craig Bellamy, dośrodkowanie do Redmonda, zgranie Aguero w wolej. No i bardzo ładny gol Sergio Aguero na 1-0. Od razu dobrze rozpoczynamy. 19 minuta, a już pierwsza brameczka by Sergio Aguero. No, wrócił Aguero, miałem parę meczy nie już słabych i mi się słabo z nim grało, ale teraz no wrócił Aguero i patrzcie na to, to jest on, po prostu biegnie przed siebie, wjeżdża pod obrońcę, nikt go nie jest w stanie przewrócić, strzela gol 2-0. No świetny zawodnik, naprawdę. Co mogę powiedzieć, wrócił on, przez dużo meczy, <laughs> około 10 meczy nie grało mi się dobrze i nie mogłem strzelać bramek, ale teraz już wrócił. No i mamy takie coś, że gościu sobie kliknął start i sobie przez przypadek, myślę, podaj mecz kliknął i sobie wyszedł. Więc 2-0, dzięki Aguero mamy rage quit i dwa ulepszenia. Dwa ulepszenia, dużo nam to da, bo zostaje nam tylko jeden bramkarz do zmiany. Olson ewoluuje w Büttnera, lewy obrońca z Manchester United. I oczywiście nie w Santanę ewoluował Curtis Davies, tylko w Tomkinsa, środkowy obrońca z West Hamu. No i lecimy następny meczyk. Drugi.
Zostało nam tylko bramkarz do ulepszenia, Rosenbark FC. No i to już jest skład naprawdę masakrycznie dobry. Wayne Rooney, Sturridge, to jest atak idealny. Jeszcze Wilshere i Fellaini na środku. Bardzo, bardzo dobry skład. Pierwsza akcja, wrzutka, Medel i ten zawodnik jest naprawdę rewelacyjny. Nathan Redmond, świetny zawodnik. Tutaj sorry za tą ścinkę, nie wiem w ogóle, co to było. I w 8 minucie Redmond wyprowadza nas na prowadzenie od razu. Tak jest, brawo dla Redmonda. Mamy następną akcję i Fellaini wyrównuje strzałem głową. Bardzo ładny strzał. Chciałem opowiedzieć, że nagrywam to bezpośrednio po meczu Arsenal-Liverpool. Możecie napisać, co sądzicie o tym meczu. <laughs> Skończyło się 5-1 dla Liverpoolu. Następna akcja, Aguero, Aguero i mamy już 2-1.
Hell of a lot. Somebody
Piękne uderzenie z Sergio i to jest naprawdę zawodnik kompletny. Przepchnął się z Ashley Colem, nie mógł mu nic zrobić i no zobaczcie, tutaj urwał się Fellainiemu. Ashley Cole próbował jeszcze zejść, nic nie zrobił i wykończył tak idealnie, że bramkarz też szans nie miał. I Nathan Redmond, zejście do środka, minięcie Fellainiego, tutaj zatrzymanie piłki, znowu przyspieszenie, Redmond, lewa noga, boom. I mamy drugą bramkę Nathana Redmonda i w związku z tym mamy ścinkę gry, tak, chyba to będzie jeszcze jakaś ścinka, no co to może być? Tutaj nie wiem, o co chodzi, o, bla, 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 bla. Troszkę musimy sobie poczekać, żeby zobaczyć to. Utracono połączenie, no i tak fajnie się ten odcinek ułożył, dwa rage quity w dwóch mecze, szybki odcineczek, więc czterech zawodników w tym odcinku naprawdę rewelacyjnie. Lecimy z ulepszeniami. McGregor w Butlanda, Jack Butland, środkowy obrońca, bramkarz z Stoke, no i Fernandinho na SP, non-rare, bardzo dobry zawodnik, także ja się z wami żegnam, no i do następnego odcinka z Aguero.